Cześć, witajcie. Z tej strony Rafał z bloga Książkowa Wieża. Dziś chciałem opowiedzieć Wam o swoich wrażeniach po przeczytaniu zbioru opowiadań Propolis autorstwa Dominiki Gnatek-Niemczyk. Książka ukazała się drukiem pod koniec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, nakładem wydawnictwa Dom Horroru. W środku znaleźć możemy dziesięć krótkich historii, a całość liczy nieco ponad sto pięćdziesiąt stron. Gatunkowo są to opowiadania weird fiction, oczywiście z elementami horroru i co ciekawe pewnymi odnośnikami do mitologii słowiańskiej. To, co łączy te wszystkie historie, to ich bohaterowie. Bohaterowie, którzy przeżywają bardzo poważne dylematy życiowe, stres, traumy, chociażby związane ze spodziewanym ślubem, rozwodem, koniecznością rozstania się z bliską osobą, czy też utratą miłości. Każda z postaci, która jest bohaterem tych właśnie historii, w jakiś sposób można ją utożsamiać ze współczesnymi problemami naszego społeczeństwa. Stres, traumy, które były nieprzepracowane w ciągu dzieciństwa oraz problemy też natury, powiedzmy, takiej mentalnej, psychicznej, są bardzo ważnym elementem dla każdej historii. Dla mnie takim najciekawszym opowiadaniem była Wizyta. To jest taka historia dziewczyny, która jest w związku z pewnym chłopakiem, natomiast ona bardzo stara się, żeby ten związek był jak najlepszy, poświęca bardzo dużo dla tego chłopaka. No można by powiedzieć, że jest taka aż za dobra dla niego, byśmy powiedzieli, taka aż za miła, zbyt troskliwa. Ona wszystkie przytyki, chamskie teksty puszcza mimo uszu i stara się bardzo. Natomiast tutaj takim motywem bardzo istotnym jest spodziewana wizyta jej ojca. Ojca, z którymi, z którym od bardzo długiego czasu nie miała kontaktu, a który w dzieciństwie traktował ją bardzo źle, był takim prawdopodobnie domowym bokserem i ona ma straszną traumę w związku z tą wizytą. I to z kolei przekłada się na to, że ona potrzebuje wsparcia tego swojego, powiedzmy, chłopaka, swojego faceta, a on w ogóle jeszcze dowala jej różnego rodzaju rzeczy. No i ona miota się między takimi problemami dnia codziennego związanymi chociażby z gotowaniem, spodziewanym przybyciem ojca i znoszeniem tych uwag swojego chłopaka, więc ona, powiedzmy, taki ma roller coaster, powiedzmy, emocjonalny i sama nie wie, co się dalej stanie, ale próbuje robić wszystko, żeby innym dogodzić. Dosyć smutna historia, aczkolwiek czy takich smutnych historii nie brakuje w naszym otoczeniu, w naszej okolicy? Myślę, że jest takich osób, które doznały tego rodzaju przykrości w okresie dzieciństwa, pewnie jest dużo. Słuchajcie, dziesięć opowiadań. To jedno mi osobiście najbardziej się podobało. Natomiast sięgając po tą książkę, powiem Wam szczerze, Nie do końca wiedziałem, czego mogę się spodziewać. Czytając o samej autorce, pani Dominice, no to dowiedziałem się, że jest reżyserem oraz scenarzystą filmów. No to szczerze mówiąc, e, książki napisaną przez taką osobę jeszcze nigdy nie czytałem, więc oczekiwań specjalnie dużych nie miałem, po prostu ciekawość mną kierowała. Natomiast mogę Wam powiedzieć, że książka bardzo mi się podobała. Styl autorki jest bardzo dobry. To, co chociażby zaznaczyłem w pisemnej recenzji. Jak czytałem, to miałem takie wrażenie, że troszeczkę zbliżony jest, takie pewne, pewne niuanse widziałem z pisarstwem, powiedzmy, ze sztuką pisarską Wojciecha Guni. A opowiadania pisane przez Wojciecha Guni to są po prostu dla mnie klasyka, coś niewiarygodnego. On pisze niesamowicie. Więc tutaj też pisał, czytało mi się bardzo dobrze. No i nie przedłużając dłużej, bardzo polecam. Dobre opowiadanie, jeżeli lubicie takie krótkie historie, jeżeli ciekawi Was w ogóle weird fiction, bo nie zetknęliście się z takowym, to myślę, że ten zbiór opowiadań to dobry wybór na pierwszą taką lekturę. Dziękuję Wam za obejrzenie mojego materiału filmowego. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się ciepło. Cześć!